Stany Zjednoczone Europy. Ten ambitny pomysł stał się polityczną rzeczywistością pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiątego roku o północy. Od Portugalii do Finlandii, od Irlandii do Cypru, na mocy traktatu lizbońskiego Unia Europejska stała się de facto terytorium jednego państwa. Krajom członkowskim U E, przedsiębiorstwom, stowarzyszeniom i organizacjom ten brak granic ekonomicznych przyniósł swobodę, ale spowodował również złożone zmiany strukturalne powodujące trudności w codziennym życiu politycznym. Reprezentacja interesów staje się coraz bardziej skomplikowana wraz z powiększaniem się i coraz ściślejszą integracją Europy. Ci, którzy nie znają nowych procesów, ryzykują utratą możliwości kształtowania rzeczywistości. Tak jednak być nie musi. Kompetentne prezentowanie treści równa się sukcesom w reprezentowaniu interesów. W przeszłości można było kierować się tą prostą formułą, aby wpływać na decyzje polityczne. W Unii Europejskiej proste struktury podejmowania decyzji ustępują pola złożonemu labiryntowi, którego nie można pokonać bez wiedzy w zakresie procesów. Codzienne życie polityczne determinowane jest nie tylko przez dwadzieścia osiem krajów członkowskich, lecz również przez niezliczone wzajemne relacje siedmiuset pięćdziesięciu jeden członków Parlamentu Europejskiego, dwudziestu ośmiu komisarzy Unii Europejskiej i ich ponad trzydzieści tysięcy pracowników. Krótko mówiąc, reprezentowanie interesów bez wsparcia ekspertów staje się wiecznie zmieniającym się labiryntem, z którego nie można znaleźć wyjścia. A gdyby kompetencja merytoryczna w pańskim przedsiębiorstwie mogła być uzupełniana w taki sposób, aby pańskie interesy były skutecznie reprezentowane nawet w złożonym układzie podejmowania decyzji w Unii Europejskiej? Jest to możliwe dzięki firmie EUTOP. Zapewniamy doradztwo, które obecnie jest niezbędne i wspieramy naszego klienta jako niezależny mediator w labiryncie europejskiej polityki. Warto zmienić perspektywę i odkryć nowe rozwiązania. Przejść od czego chcę i dlaczego do dlaczego decydent powinien brać to pod uwagę. Ogromną zaletą firmy EUTOP jest metodologia OnePager, opracowana na podstawach naukowych i empirycznych. Jest to interdyscyplinarna analiza problemu z różnych stron, nastawiona na wypracowanie skutecznego rozwiązania poprzez zmianę perspektywy z indywidualnej na perspektywę wspólnego interesu. Prezentujemy treści w taki sposób, że decydenci nie tylko je rozumieją, ale również internalizują je dla dobra ogółu. Jeśli zmiana perspektywy nie jest możliwa, nasz klient wie, że lobbing nie zakończy się sukcesem, więc może odpowiednio zareagować. Spełniająca rolę aplikacji metodologia OnePager i kompetencje EUTOP w zakresie procesów gwarantują dokładnie dopasowaną usługę. Dzień po dniu nasi pracownicy i doradcy strukturalnie i w sposób zrównoważony wspierają wszystkie płaszczyzny porozumienia w U E.
Dysponujemy pomieszczeniami, zasobami ludzkimi i możliwościami organizacyjnymi, a także wyjątkową ponadfrakcyjną siecią obejmującą całą Unię Europejską, instytucje i państwa członkowskie, co umożliwia nam prowadzenie klientów i ich zamiarów do sukcesu w złożonym układzie podejmowania decyzji politycznych w U E. Państwo znają swoje produkty i rynki. My znamy europejską politykę i zapewniamy wsparcie w całym procesie decyzyjnym. Wysoki od dziesięcioleci poziom zadowolenia klientów dobrze świadczy o naszym naukowym podejściu. EUTOP. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku strukturalny partner do spraw procesów na rzecz państwa sukcesu.